Witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku Influencerki. Już powiem wam, trochę nie nagrywałam Influencerki, się stęskniłam. I od razu co wam się rzuca tutaj w oczy, to remoncik. Stwierdziłam, że jak już robię, no to ogólnie chciałam tylko tutaj tą, ale zobacz, zostało mi nad sporo pieniędzy i stwierdziłam, że zrobimy też kuchnię.
Yeah, ne yibsy.
I w kuchni kuchenki...
Yeah.
Aha, bo to masz chyba jakiejś kiepskiej jakości, nie? Dobra, to ja cię nie będę męczyć, nie? Ale tak, ja tu pokażę, a ty w tym czasie idź, tak sobie posłuchaj może muzyczki hip-hopu. O, 1820 i leć sobie pobiegać. Uprawiaj jogging, co my tu mamy, co my tu mamy? Dobra. Leć biegać, moja droga, bo troszkę ci się chyba przytyło. A ja tu posprzątam przy okazji. No, także stwierdziłam, no wydaliśmy sporo pieniędzy, ale jak już widzicie, dostaliśmy z powrotem, także no nie jest źle. I co, dzisiaj powiem wam, chciałam, żeby sobie poszli na randkę z Dylanem, z Larissa. I mi się wydaje, że tak zrobimy. Bo dzisiaj ciepło, to możemy do Sulani skoczyć. No i to też ci wywalę. Najwyżej coś sobie ugotujesz. Także biegaj sobie. No jak widzicie, przyspieszę w ogóle troszkę. I tak, tylko jeszcze może niech wrzuci sobie jakiś filmik. Ten? Bardzo dobra, dobra. To weź, wyślij filmik. A już skończyłaś biegać. Już pobiegałaś tak krótko? No trochę krótko, wiesz, moja droga.
Oh. Narshkal.
Słuchawki wyłącz.
Oh.
Dobra, to leć. My idziemy do mieszkanka i już wam pokazuję. No więc tak, tutaj mam taki mini salonik, taki w ogóle poszłam w taki, jak widzicie, pomarańcz, brąz, taki jasny, biały, jasny, biały, w sensie biały, tutaj telewizor je wymieniłam. Poszło jeszcze oczywiście jakiś tu obrazu mi brakuje albo czegoś takiego, no tego nie mogę się pozbyć, tak? No stół, chciałam tutaj, powiem wam, okrągły wstawić, ale on dużo miejsca, tak mi się wydaje, że strasznie zajmował. I już się robiło tak mniejsze. Także tutaj takie mamy zmiany. Powiem wam, że następną będę chciała łazienkę troszkę ogarnąć inaczej, bo już to mi się teraz tak nie podoba. No i tutaj, jak widzicie, zmieniłam wieszak. Wieszak jest teraz inny. I no i tutaj wstawiłam do jogi. Stwierdziłam, że Larissa sobie poćwiczy trochę tą jogę. Będzie fajnie. A teraz chodźmy zaprosić Dylana na randkę. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Gdzie to jest? Nie to. Ej, no gdzie to? Weź urlop, nie podróżuj, znajdź pracę. Może tu?
No dalej, no gdzie to jest inaczej, jesteś ślepa? Pewnie tak, a poczekaj, spróbujemy inaczej. Weź Diana, gdzie jesteś? Dylan, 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 Dylan. Tu jesteś. Dobra, to wychodzimy po prostu do Sulani. Jesteśmy. I teraz może opowiedz jakąś śmieszną historię, bo widzę, że jest smutny. Narzekaj na upał, <laughs> tak.
Ayala and Narva. Crimbo Tharg.
A niech ci będzie, rozmawiaj o słonecznej pogodzie.
Ooh.
No, przepraszam, Diana, nie możemy chwilowo.
Naba. Tharg Epso. Naba Ep. Jusha.
Później zadzwonimy i ci opowiemy w ogóle wszystko.
Durnoi. Durnoi Plus.
Popraw humor.
Inabash. Oh. Zombo.
Ojeju, nie, nie, minusy.
Lone Zorpal. Taki Boo.
A to nawet nie próbujemy romantycznych, dopóki tutaj troszkę nam towarzystwo nie podleci.
Ah. Safoyam Rubin.
Radish. Doba.
Jesteście razem w grupie? Jesteście.
Vapin. <laughs> Fibachi.
Dobra.
Yafaspar.
W ogóle fajnie, jakbyście mogli sobie tutaj odprężać się, ale pewnie razem nie możecie, no. No bywa, okej, dobra, to może jakiś mały flircik. Co ty na to, Larissa?
Merkid Quinopa.
Taki zapytaj, czy jest w związku, może go poznasz bardziej jeszcze, co?
Piguna. Oh, Campini.
Rozmawiaj o zainteresowaniach.
Oh.
Poznaj.
Babishi Slekum. Kankuya. Exenoi Zon.
Poproś o huśtanie się razem z Dylanem, a czemu by nie? Jest singlem.
Blasusa.
Idziecie się bujać? Idziecie się bujać. <laughs> Proszę, ładnie się tu bujać. No. Dorosłe dzieci. No ale czemu by nie? <laughs> Ale uroczo to wygląda w ogóle. O, Dylan już ma dość, dobra. Okej, rozmawiaj o dyskomforcie może. Może chodźcie sobie za chwilę razem.
Yabs.
Poflirtuj, dobra, starczy, chodź, chodź. Chodź, chodź. Jeszcze tylko później wrzuć może na Insta z
Buna. <laughs>
Ooh.
Instagrama coś.
Burrow. Shalbo de Brogi.
Haha.
Pokaż zdjęcia.
Nuloy, huh? Ludric?
Poznaj jeszcze raz, bo chyba go już znamy, czy nie?
Ashushi. Neborfibash.
Aha, dobra, czekajcie, bo teraz tutaj.
Kumpel Veruda.
Otwórz profil.
Tupki
Co, my cię nie znamy w ogóle?
Uh-huh.
Sepane.
O matko.
Jorda.
<laughs> Kinesi.
Podziel się wyglądami i może chodźcie razem popływać, co?
Popływajcie sobie razem. O, a co my tu mamy? Uratowana przez Sima, przebywanie w pobliżu wybawcy śmierci. O, jest tutaj gdzieś strażak. Który to pan? To ten pan?
Wisub?
Czy ten?
Langel Mifla.
Chyba ten.
Bekanoy Shun.
No chyba on.
Arpanaya Bon and Grab.
Tak.
Kisnoi.
Dokładnie to on.
Wambavoy Yambalala.
Także się czuj bezpiecznie. Okej, jest pogodny, swobodna dysk... A nie, proszę pana, niech mi pan stąd
Yeftime Abasani.
Sul.
idzie.
Dag dag.
Nie mamy czasu na takie rzeczy.
Caldo.
Jeez.
Chodźcie sobie popływać.
Reba.
No, wrzuć to na
Oh.
So terrific.
Instagrama i chodźcie.
Oh, chop.
A weź go zawołaj. O, idzie, idzie, idzie. Dobra, dobra. Okej, a co tu się dzieje? <gasps> Do toalety musisz. Uhuhuhuhu. W ogóle uwielbiam sobie, że oni od razu umieją pływać. Też bym tak chciała, ja nie umiem pływać. Popływajcie sobie trochę, ochłodźcie się. Ej, leć do tej toalety, co? No, leć do tej toalety, bo naprawdę nie ma co. Opalać, powiem wam, nie będziemy za bardzo, bo... Uuu, Dylan coś będzie kuchcił. Uuu, fajnie. Widzicie, sam z siebie nawet. To idźcie załatwić. Uuu, jakie tatuaże. O, już przygotował. Co tutaj? Normalna. Weź porcję razem. Zjecie sobie, porozmawiacie sobie i pójdziemy do domku. No. A Dylan sobie gdzieś poszedł. Gdzie on jest? Dylan. Ej, no bez jaj, czy on sobie gdzieś polazł? W sensie już do domu? Zobaczmy. No tak, poszedł sobie. O nie, kamsko. Weź. Zadzwoń do niego. Matka. Dylan będzie tu za chwilę. Dobra, teraz musimy tylko oczekiwać jego przyjścia. No wiecie, po coś tu przyszliśmy, żeby się troszkę bardziej poznać, napełnić. Dobra, ale gdzie ty jesteś, człowieku? Bo ja cię nigdzie nie widzę. Fajnie, że on ma te tatuaże, bo przynajmniej idzie go z daleka gdzieś rozpoznać, ale ja go nie widzę, żeby on gdziekolwiek był. O, idzie, idzie, idzie. Idzie, idzie.
Chodź, Dylan. Rozmawiaj o technikach fitnessu, pochwal strój. A, pewnie musiał być załatwić, dał jedzenie, nie? Flirtuj sobie.
Uh-huh.
A tu co się stało? Festiwal światła. Uuu, fajnie, ale jakoś wiecie, jak mamy lato, tak nie chce mi się iść na te zimowe te.
Gorba. Suel suel. Mwah.
Ooh. Franj Bishoshi.
Okaż podziw.
Zumpitarb.
O, zbudujcie może z zamku z piasku, co?
Noi Yopik.
Gadka na podryw. Czemu nie?
Gushal.
Można powiedzieć, że to ich taka, wiecie, pierwsza
Tribnathenib.
Grau Hispa Yaloof.
randka. Oj, ale mi się teraz zacięły. O matko, co to się dzieje?
Gelna Deezy.
Oh.
No.
Sure.
O, no i idzie już im ten pasek, bo czemu by nie?
Benorf Nurks. Inja, Inja.
O, uroczo. Gdzieś jeszcze później popraw humor.
Uh-huh.
No bo ja mam troszkę pasku. Pasku, tak. Paski im nawet fajnie wyszły.
Oh.
Co, nie idziecie budować?
Huh?
Nie, jeszcze coś się zbagowało, bo muszę w ciuchach pływać. Dobra, to jest chyba oznaka, że idziemy, wiesz co, do domu. Larissa, błagam cię, czy ty naprawdę musisz w stroju? Pokaż, tak, poskarż się administratorowi.
Wisana Garsa. Usanet Pandola.
I chodź się tutaj.
Befete Pelga.
Weź prysznic sobie, moja droga.
<laughs> Benu. Larga Zatuni.
I ja bym chciała... Jasne, dobra, jest pani lokatorka. O, fajnie. Ja bym chciała, żebyś mi zmontowała w ogóle ten filmik. Byłoby naprawdę dzisiaj bardzo fajnie, jakbyś to zrobiła. O, teraz mamy już Dylana, widzę w co najbliższych kontaktach. Fajnie, fajnie. No, chodź. Chodź, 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 chodź. No, dalej musisz zmontować. I jeszcze bym chciała, wyślij aktualizację, odpowiedz na komentarze, promuj stare filmiki, czemu by nie? Chodź, chodź. No, jak się długo kąpiesz, dobra, chodź już, no, bez przesady. Dobra, to ja się z wami widzę już następnego dnia, bo nie będę was już teraz zanudzać. I mamy kolejny dzień łódź, jak widzicie, tutaj przyszedłem, w ogóle chciałam wystraszyć, nie wiem o co chodzi, weź ją w ogóle wyproś, bo mnie tu denerwuje. Aha, dobra, są w ogóle dostaliśmy propozycję, jak widzicie, praca. Witaj, Larissa. Poszukujemy gwiazdy, która zgodziłaby się promować firmę kosmetyczną, wypięknieni. A twoi fani idealnie wpisują się w jej grupę docelową. A wypełnić warunki kontraktu musisz w ciągu kolejnych 24 godzin wykonać jedno z poniższych działań. Użyj stanowiska filmowego, by nagrać filmik z poradami kosmetycznymi. Takie nagrania są teraz szalenie... Nie, jeszcze raz. Modne, o. No dobra, to nagramy to.
Weź nagraj porady kosmetyczne. O, dostaliśmy 2000, fajnie. Chodź, nie ma co. Wrzucimy. Nagrasz sobie, zmontujesz. I wrzucimy. Chodź, chodź. No dobra. Mam nadzieję, że się przybierzesz, a nie w piżamie są. Czy w piżamie... A, czemu by nie, wiecie, tak na luzie też czasami fajnie nagrać, nie?
Arby.
Dobra, to nagrasz to. O, to co zostaje na jutro w takim razie.
Mimlet? Kiarba Zar.
Bo jest zmontowane, ale musimy jeszcze jakieś dodać efekty czy coś takiego.
Apala Chaba.
To będzie ogarnięte.
Brisham. Wa.
Matka, ty już jesteś jakaś śpiąca? Ojeju. Bym chciała później, żebyś właśnie sobie poćwiczyła jeszcze jogę.
Pandoli Usanet. Wixinia.
Zobaczymy, jak to dzisiaj wyjdzie.
Hmm.
I nie naprawiła w ogóle tego autobusu, także nie fajnie.
Paliva Thipid. Oh. Hmm.
To rób sobie tutaj, później może weź odpowiedz na komentarze, weź, nie wiem, promuj ten stary filmik.
Shamagra. Sublur Ferota. Plushi Fwasa. Dali Prabara.
Weź jeszcze wrzuć sobie coś na Instagrama.
Oh!
Co tu masz?
Ah!
Transmituj. Dobrze, będziemy transmitować, ci na to zapiszę.
The Genzi Kimbalaya?
O, kończę nagrywać. No, dalej, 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 dalej.
<laughs> Clevite Boris.
Dawaj, dawaj. Czy coś się nam popsuło? Może się napij tej kawy, co? No bo masakra, mam wrażenie, że jej to leci. Nie, no naprawdę. A czy my mamy ten filmik w ogóle nagrany? Nie. Uwielbiam, nie? I musimy znowu tracić czas, żeby nagrywać. Super. Olej tą kawę. Masz ważniejsze rzeczy do roboty, musimy to zrobić. Ulepsz.
Huh?
Czy mamy tu coś napisane w ogóle, co dodaje?
Papillon Pashushi?
Nie. Nie wiem.
Yiklashit? Lemay.
Wkurza mnie to. Powinno, wiecie, się zapisywać w jednym momencie.
Enzanu. <laughs> Kurgadanya.
O matko, widzicie, ile tu jest straconego czasu w tym momencie?
Sheshere.
Strasznie dużo.
Court Pashosh. Pardus Gidna.
Dlaczego ty jesteś taka śmiąca? Przecież wyspałaś się.
Taba Frondo.
Nie wiem, później sobie wypijasz tą kawę.
Gaba Gaba Pomere Guas. Fabane. Vobi E.
No dalej, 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 nie mamy czasu.
Miss Stevie Flina.
Ty miałeś jeszcze się nagrać jeden filmik, nie wiem, czy tego nagrasz, bo ja chciałam koniecznie, żebyś poćwiczyła sobie.
Misoda Subar.
Chcę, żeby codziennie sobie ćwiczyła też, także wiecie, no muszę to jakoś...
Misa Faba. Nurchel Closenet.
Diana nas idzie, ale przykro mi, Dianuś, nie możemy.
Snibara Watanini.
O, jutro się spotkamy może, co? Tak, porady kosmetyczne. I chodź sobie ten i sobie zmontujesz od razu ten filmik. Chodź. Będziesz mógł robić to i to, czy nie?
Huh. Oh.
No. Dawaj, dawaj. Nie dało ci to dużo, widzę. Leć, musimy to dzisiaj wrzucić. Nie myj tego. Zostaw to. Później się dało i tak zdążyć umyć, okej. No weź go zmontuj i wrzucimy go. Się ogarniasz. Nie wiem, dzisiaj pójdzie wcześniej spać, także dzisiaj byłem taki trudny dzień, widzę. Uwielbiam po prostu, jak się wiecie, tak psuje w trakcie, nie? No. No, trochę potrzeba to montowanie.
Lorray.
Ale chyba, że za to się nie będziemy bawić jakieś efekty chyba przejścia, tylko od razu wrzucimy. Matko, to już się wszystko na żółto zaczyna powoli robić. Dobra, to pójdziesz sobie do toalety. No powoli, Larissa, no wiem, że jesteś w takim stanie, no ale co ci zrobię? Najpierw musimy zrobić to, co mamy, tak? A nie, bo jeszcze musi wysłać najpierw, dobra.
Huh.
Zmontuj, zmontuj, chcę, żeby już to już dzisiaj weszło. No, już widzę, jak nagrałyśmy jeszcze jeden film. Nie nagramy już dzisiaj nic, także no nie fajnie. Nie podobał mi się ten dzisiejszy dzień. Prawda, wielkie straty mamy, no nie podoba mi się to, naprawdę. No bez przesady, nie? Znaczy, ty go już zmontowałaś. Zmontowany, dobra, to go od razu wrzuć. Nie bawimy się w jakieś dodatkowe... To tylko weź go wyślij. I idź skorzystać i weź sobie szybkie... Larissa z tą, ale dużo. Larissa, to nagranie jest świetne. Nasi montażyści już pracują nad tym, by jak najlepiej dostosować je do potrzeb klientów. Dobra, okej. No, weź moją drogę się ogarnij. No, widzę, że jesteś zmęczona, no ale najpierw jakieś potrzeby. No chciałam strasznie, żeby tą jogę dzisiaj poćwiczyła. Nie wiem, czy jej łóżko nie wymienić jeszcze może na jakieś, które daje jeszcze więcej energii, w sensie szybciej. Nie wiem. Zabawisz ci trudno. Dzisiaj nie ogarnę ci zabawy. Pójdziesz sobie poćwiczyć jeszcze chwilkę, bo no 8 jest. Nie chcę aż tak szybko ją kłaść spać, bo jutro wstanie, nie wiem, o 5. A go chodzisz? No a czemu nie? No.
Ah.
No przecież ona jest w ubraniu, no. O. No ćwicz, ćwicz sobie troszkę. Bo joga daje sporo. Pamiętam, jak właśnie gram prywatnie. Jak grałam prywatnie, bo teraz to już za dużo nie gram prywatnie. To właśnie naprawdę sporo dawała ta wewnętrzna harmonia, w sensie no joga, nie?
O, co my tu mamy? Nastrojnik. Lepsza postura. No, ćwiczenie czyni mistrza. Dawaj, dawaj, pocz sobie chociaż tak do 50. No i co? I będę cię za chwilę kłaść spać. Gdzie my mam tutaj? Dobra, co lecisz, bo jak już masz nastrójnik, że jesteś taka wymęczona, to leć spać. A ja co? A ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał i do usłyszenia, do następnego. Pa, pa!